Przez trzydzieści dni trenowałem planem od najlepszego trenera na świecie. A oto efekty. Jest progres. Mam takie bóle mięśni. No nie jest łatwo. Wszystko mnie boli i... Jeff Nippard to jedna z najbardziej znanych osób w branży fitness na świecie. Jest naturalnym kulturystą i trójboistą, a także trenerem, który na swoim YouTube zgromadził już ponad pięć i pół miliona subskrybentów. Dzieli się on wiedzą o treningu i żywieniu opartą na dowodach naukowych, a jego filmy zostały wyświetlane setki milionów razy. Bez wątpienia jest jednym z najlepszych specjalistów w zakresie treningu siłowego. Poprzez swoją stronę sprzedaje on plany treningowe. Ja zakupiłem The Pure Bodybuilding Program, który obejmował program treningowy Push-Pull Legs, Upper Lower oraz Full Body Workout. Są one nakierowane na rozbudowę masy mięśniowej i przez kolejne trzydzieści dni będę trenował jednym z nich. Dobra, proszę Państwa, to jest pierwszy z trzydziestu dni tego wyzwania. I co my w ten pierwszy dzień sobie zrobimy? Otóż sprawdzimy, w jakim miejscu jestem teraz, żeby za te trzydzieści dni porównać, co się zmieniło. Zrobię sobie zdjęcia, zrobię sobie pomiary miarą krawiecką. No i sprawdzimy oczywiście wagę, a także zrobimy pomiar tkanki tłuszczowej na InBody. Nie jest to pomiar może idealny, ale jeżeli zrobimy sobie go teraz i za trzydzieści dni w takich samych warunkach, to będzie z czego wyciągać.
Tak prezentuje się moja sylwetka w dniu pierwszym. Przez ostatnie miesiące ćwiczyłem na siłowni średnio dwa razy w tygodniu. Oprócz tego byłem aktywny fizycznie, treningi piłki nożnej, czasem tenis, spacery z psem i tak dalej. Ale w tym czasie nie ćwiczyłem pod budowę masy mięśniowej, raczej dla zdrowia. Nigdy też nie dążyłem do sylwetki kulturysty, zawsze podobały mi się raczej sylwetki bardziej piłkarskie i tak też chciałbym wyglądać.
trzydzieści pięć, sto cztery, pięćdziesiąt pięć i pół. Prześledźmy na szybko, co mi wyszło z InBody. Masa ciała siedemdziesiąt jeden przecinek osiem, to z racji, że miałem na sobie ciuchy. Zawartość tkanki tłuszczowej sześć przecinek dziewięć. Jestem zaskoczony, bo jednak na tym brzuchu trochę tego fatu jest, ale też mam taką sylwetkę. Masa mięśni trzydzieści osiem przecinek cztery, to będziemy chcieli, żeby wzrosło. No i co? Wiemy coś więcej, za miesiąc sprawdzimy, co się zmieniło. A jak będzie wyglądał mój trening? Mam go teraz przed sobą, ale nie mogę Wam go pokazać, no bo wiadomo, prawa autorskie. Postaram się go dobrze opisać.
Będę trenował planem Full Body Workout, który zakłada, że na każdym treningu trenowane są różne partie mięśniowe. Rozpisane jest pięć treningów w tygodniu, rozłożonych na dziesięć tygodni, a po czterech następuje roztrenowanie. Ja oczywiście mam tylko trzydzieści dni, więc będę trenował do pierwszego roztrenowania. Rozgrzewka sugerowana w planie to pięć do dziesięciu minut sesji cardio, która ma przygotować mięsień sercowy do wysiłku. Może to być bieżnia, orbitrek albo rower. Następnie Jeff sugeruje wykonanie wymachu ramion i rozgrzewki rotatorów. To wszystko, żadnych gum, rozciągań, mobilizacji, wałkowania, ale przed każdym ćwiczeniem z planu sugeruję wykonanie od jednej do trzech serii rozgrzewkowych. Polegają one na wykonaniu kilku powtórzeń mniejszym niż docelowym ciężarem.
Co ciekawe, w planie Jeffa, w tym dniu chociażby, jest dużo super serii, czyli w sumie mam w tym dniu sześć ćwiczeń, z czego dwa połączenia mamy takie, że robimy dwugłowy, czworogłowy, no i też te plecy i dipsy.
Przykładowy dzień treningowy obejmuje od sześciu do siedmiu ćwiczeń i od dwóch do czterech serii roboczych. Wszystko jest bardzo szczegółowo opisane, liczy się technika wykonywania ćwiczeń, tempo i to, z jakim wysiłkiem w skali R P E je wykonujemy. Mamy też supersety, dropsety, long lenty i myorepsy oraz rozciąganie statyczne.
Kurwa. Da się wyglądać dziwniej niż robiąc to ćwiczenie, czy nie?
Wszystko po to, żeby osiągnąć możliwie najlepsze efekty w możliwie krótkim czasie.
Na razie. I taki jeden trening z tego bloku czterdzieści pięć minut, tego co kojarzę, to jest najkrótszy. Tętno niziutko, kalorie około dwieście czterdzieści. Także trening siłowy na takiej intensywności spala mało kalorii. Jeżeli ma być to narzędzie do odchudzania, to no nie jest to po prostu najlepsze narzędzie do odchudzania. Trzeba robić też cardio. Pewnie nie będę robił tych ćwiczeń idealnie, nie jestem trenerem personalnym, ale będę starał się robić tak, jak on tutaj nakazuje. I celem jest zrobić dwadzieścia treningów przez trzydzieści dni. Mógłbym zrobić trzydzieści treningów przez trzydzieści dni, ale to nie ma sensu, bo odpoczynek to też trening, tak przynajmniej mówią. W każdym razie wtedy, gdy się regenerujemy, no to te mięśnie rosną, więc dwadzieścia treningów w trzydzieści dni wydaje mi się, że będzie to optymalnie. Zresztą to wyjdzie cztery tygodnie, a po czterech tygodniach zaplanowany jest deload, czyli roztrenowanie, także wszystko idealnie się zepnie. Żeby budować masę mięśniową, trzeba mieć odpowiedni plan treningowy, czyli o odpowiedniej objętości, intensywności, trzeba mieć dobrą technikę, ale równie ważna jest odpowiednia dieta, nadwyżka energetyczna i podaż białka. I w kwestii nadwyżki zwykle mówi się o pięciuset do tysiąca kilokalorii powyżej naszego zapotrzebowania. Ja będę jadł siedemset kilokalorii powyżej zapotrzebowania. Wydaje mi się, że pięćset to jest tak w granicy błędu, a mamy tylko miesiąc, więc siedemset będzie ok. Zresztą są osoby, którym jak dodamy kalorii w diecie, to będą się ruszały więcej. Ja myślę, że jestem jedną z takich osób, więc no nie będziemy ryzykować. A więc moje zapotrzebowanie energetyczne bazowe, podstawowe to tysiąc osiemset kilokalorii. Dodamy do tego wartość, która codziennie będzie pochodziła z mojego zegarka, konkretnie to z czerwonego kółeczka. To jest aktywność fizyczna, a raczej kalorie spalane podczas aktywności fizycznej w ciągu dnia, więc mamy podstawową przemianę materii, dodaną aktywność i do tego doda- będziemy dodawać jeszcze te siedemset kilokalorii dziennie. Czyli będziemy oscylować w granicy dwa tysiące siedemset do trzy tysiące kilokalorii. Druga, równie ważna kwestia to podaż białka i tu zwykle mówi się o jeden przecinek sześć do dwa przecinek dwa grama na kilogram masy ciała. Ja będę trzymać się około dwóch gramów na kilogram masy ciała, czyli powyżej stu czterdziestu pięciu gramów białka dziennie. Jestem dietetykiem, więc można by było zakładać, że zrobię sobie rozpiskę żywieniową, ale nie, będę liczył kalorie, będę jadł z fitatu i to będą moje wartości. Mniej więcej, bo czasem to będzie trzy, czasem trzy dwieście, czasem tysiąc siedemset, ale tak sobie to rozłożę.
Jaki jest cel? Budowanie mięśni to znacznie bardziej czasochłonny proces niż redukcja tłuszczu. Pół kilo mięśni w trzydzieści dni to będzie sukces, a na wadze nie chcę przytyć więcej niż dwa trzy kilo, bo to oznaczałoby, że głównie przybrałem tkankę tłuszczową.
Dzień drugi, na śniadanie posiłek typowego kulturysty, ale nowoczesnego kulturysty, bo nie ma samej owsianki z mlekiem i białkiem, tylko jeszcze mam brzoskwinie i orzechy, do tego kawa i za godzinkę na trening. Dobrze powiedziałem?
No.
Wiesz, że będę ogromny po tym miesiącu?
Co?
Wiesz, że będę ogromny po tym miesiącu?
Mam nadzieję.
Do tego chcę, aby zwiększyły się pomiary, no i przede wszystkim, żeby wzrosła siła, bo to najlepszy wyznacznik progresu. Przykład kolejnego posiłku w ciągu dnia. Smoothie, jagody mrożone, jogurt naturalny, erytrol. Zaraz dodam do tego jeszcze jakieś płatki. Ważna jest szybkość wykonania. Dzisiaj mi się tak średnio chciało iść, ale mam asystentkę, która mi pomogła. Patrzcie, co się stało po trzecim treningu z tego planu. Dzień siódmy. Wczoraj miałem dzień wolny i powiem wam, że mam takie bóle mięśni, zakwasy, domsy, zwał jak zwał, że normalnie bym nie poszedł na trening, ale idę. Po pierwszym dniu treningowym był luz, po drugim dniu treningowym luz, trzecim, a jak sobie zrobiłem dzień przerwy, to no to jest ciężko. Po treningu skoczyłem na zakupy, żeby zrobić małe uzupełnienie zapasów. Pokażę wam, co jadam na diecie. Źródła białka, jogurty, nabiał, chude mięso, indyk, kurczak, czasami wołowinka, serki wiejskie, wiadomo, takie proteinowe. Tutaj fajny roślinny Alpro. Owoce i warzywa w dużo większej ilości, ale mówię, to jest tylko dokupienie. Sezonowo jedzcie, teraz śliweczki, jeszcze brzoskwinie, nektarynki, mrożone mango do lodów proteinowych, na przekąskę często takie wafle. Tak by to wyglądało. Pełne zboża, nabiał, dobre nawodnienie, owoce, warzywa, to jest podstawa. Ja sobie zbytnio nie utrudniam. Dbam o ilość, o jakość, ale wedle zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia.
I tak mijały kolejne dni treningowe, kolejne dni wyzwania, dziesiąty, dwunasty, trzynasty.
To może być zaskoczenie dla wielu, ale w tym planie są tylko dwa ćwiczenia na brzuch. To jest jedno z nich.
Trenowałem ciężko i zgodnie z planem. Nie opuszczałem żadnych serii ćwiczeń, notowałem progres i dobrze jadłem. Nie powiem, żeby było jakoś szczególnie lekko, ale plan jest rozpisany naprawdę dobrze.
Godzina dwudziesta trzecia czterdzieści trzy. Koniec jedenastego treningu z dwudziestu zaplanowanych. Mamy szesnasty dzień. Z tego co kojarzę, jeżeli dobrze liczę. No nie jest łatwo. Nie powiem, żeby ten sport był moją pasją i żeby te wszystkie treningi wykonywało się bez problemów. pięć razy w tygodniu to jednak dużo, jeżeli chodzi o przyjazdy na siłownię, ale dajemy radę. Jak widzicie, dwudziesta trzecia czterdzieści trzy, na siłowni są może dwie osoby, ale nie byłem w stanie z powodów osobistych zrobić w innej godzinie tego treningu. No i muszę się w ten sposób ratować. A, i to jest ta koszulka, co mi pękła, ale zapomniałem o tym. Jaki wstyd.
Moja dieta opierała się głównie na nisko przetworzonych produktach, ale wrzucałem też wypełniacze, żeby dobijać kalorie. Kanapki, owsianki, makarony, koktajle to była codzienność. Korzystałem też z bazy przepisów, które wykorzystuję w pracy z pacjentami.
Dzień dwudziesty czwarty wyzwania. Pięć treningów do końca, regeneracja już średnia. Dobrze, że po tych czterech tygodniach byłby blok roztrenowania. Wydaje się to rozsądne, bo wszystko mnie boli i no, widać, że włożyłem pracę w ten cały proces, także liczę na dobre efekty.
W planie rozpisane były przysiady.
Prawie mnie nie widać.
Miałem pewne ograniczenia ze względu na niedawno naderwany mięsień, ale z tygodnia na tydzień notowałem progres i w ostatnim podnosiłem blisko dwa razy więcej niż ważę. W treningach towarzyszyła mi czasami żona, martwię na pustej miotle, ale technika nienaganna.
Dzisiaj ostatni dzień, ostatni trening, dwudziesty trening. Czuję progres. Posiłek przedtreningowy, robię sobie owsiankę. sześćdziesiąt gramów płatków owsianych, dwieście dwadzieścia mililitrów mleka. To sobie mieszam z odżywką. I co? Ostatni trening. Jeszcze się nie mierzyłem, dokładnie się nie ważyłem. Chcę, żeby to było dla mnie też niespodzianka. Wydaje mi się, że coś poszło do przodu. Jedziemy z treningiem numer dwadzieścia.
Ostatni dzień byłem tak podekscytowany, że to już koniec, że w sumie nagrałem tylko jedno ćwiczenie, ale przynajmniej mam dowód, że nie opuszczałem łydek. A po treningu przyszedł czas na analizę wyników.
Czas na pomiary po trzydziestu dniach. Trochę inne miejsce, trochę inne światło, ale najważniejsze jest to, co wyjdzie.
trzydzieści sześć. No nie chcę być inaczej. trzydzieści sześć. No trzydzieści sześć to na pewno. trzydzieści siedem bym powiedział. trzydzieści sześć i pół. Klata. sto sześć. Udo.
pięćdziesiąt dziewięć. Zakładam błąd pomiarowy pół centymetra, centymetr, zależy w którym obwodzie, ale na pewno wszystko poszło do przodu. Ewidentnie jest progres na wszystkim. Czas na podsumowanie wyników, które podzieliłem na kilka krótkich części. Jak widzicie, wszystkie pomiary poszły do przodu. Biceps z trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu, a nawet trzydziestu sześciu i pół. W klatce doszło dwa do trzy centymetry, a w udach około trzy cztery centymetrów. Mam świadomość, że mógł się tutaj wkraść mały błąd pomiarowy w jedną albo drugą stronę, ale jestem zadowolony z wyniku. Z tygodnia na tydzień podnosiłem coraz więcej, albo zwiększałem ciężar, albo ilość powtórzeń i szczególnie było widać to na tych, e, głównych ćwiczeniach. Także siła zdecydowanie rosła, a siła to jeden z głównych wyznaczników progresów, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej. Masa ciała wzrosła o około dwa i pół do trzech kilogramów powiedzmy i jest to wynik satysfakcjonujący. Oczywiście większość z tego to tkanka tłuszczowa i woda, trochę mięśni na pewno udało mi się zbudować, ale czy to jest pięćdziesiąt procent z tego? No optymistycznie. Tyle zakładałem. Mogło być to mniej, ale przy takim wyzwaniu chciałem, żeby jakieś wyniki było po prostu widać. A jakbym przytył więcej, nie wiem, pięć sześć kilogramów, no to wiadomo, że no osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z tego to by była tkanka tłuszczowa, a tego nie chciałem. Do zapamiętania, mięśnie buduje się znacznie wolniej niż spala tkankę tłuszczową. InBody pokazuje, że w tym czasie przybrałem jeden przecinek jeden kilograma mięśni oraz jeden przecinek trzy procent tkanki tłuszczowej. Jest to realne, ale patrzcie na to, jak łatwo można oszukać tą wagę. Zrobiłem mały eksperyment. Pierwszy dzień wyzwania i trzydziesty dzień wyzwania robiłem w bardzo podobnych warunkach, bo tak się powinno robić. Wypiłem szklankę wody, byłem na czczo, o tej samej godzinie praktycznie zrobiłem pomiar. Ale dzień po ukończeniu wyzwania poszedłem jeszcze raz zrobić pomiar. Tym razem wypiłem około litr wody i byłem po treningu piłkarskim. Nie pamiętam, czy w innej godzinie, powiedzmy, że, że godzina była podobna, ale jednak moje przygotowanie było inne i oto wyniki. W dzień doszło mi zero przecinek trzy kilograma masy mięśniowej i spadło pół procent tkanki tłuszczowej. Dlatego pamiętajcie, żeby nie brać wyników takiej wagi w stu procentach do siebie, bo jednak ma ona duży błąd pomiarowy. Na ekranie widzicie porównanie sylwetki z pierwszego i trzydziestego dnia. Sami ocencie, czy widać progres. Ja osobiście widzę progres. Ta obręcz barkowa, plecy, może trochę, e, właśnie ramiona, ręce. E, ten progres widać, ale no, zostawiam już to do Waszej interpretacji. Podsumowując, uważam, że jest to świetny plan treningowy i nawet przy moim stażu, no bo jednak wcześniej chodziłem już na siłownię, długo trenuję różne sporty, da się w trzydzieści dni zrobić, myślę, spory progres, a co dopiero jeżeli ktoś nigdy wcześniej nie miał styczności z siłownią, to po trzydziestu dniach naprawdę można zrobić efekt wow. Zawsze chciałem to powiedzieć. Łapki w górę, subskrypcje i komentarze mile widziane. I co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Bądźcie aktywni, łapcie zajawki. Do zobaczenia.